Akcja. Oto nasz y, super tata. Z Karoliną na ciele. Poka. Pokaż, co potrafisz. Pokaż, co potrafisz. Jej! To jest ten szyk, to jest ten blask.
Łatwo.
Dawaj. Brawo! Oto mój wspaniały tata. Zobaczymy, czy trafi.
Do trzech razy sztuka.
No, do trzech razy sztuka. Ból. Jezu! Widzieliście to?
A co na to bindzie?
A bindzie na to o tak.
Pokaż bindzie.
A to nasza bindzie. Czekaj, tak z zbliżeniem. O to. Czekaj, odejdź. Weź się pokaż z nią. O, pokaż się. Ze zbliżeniem, tak ładnie. Okej. Zobaczymy, jakie losy. Dawaj, dawaj. Brawo! Super mój tata jest. Dawaj. Końcu na zbliżeniem.
Chodź, ostatni rzut, idziemy na obiad.
Tata? O, stąd was nagram. O, ze zbliżeniem. Dawaj. Op. Brawo. Tak w połowie. W połowie mówię. O. Fu, ła.